Cześć, tu ProWojo dwa trzy jeden, to jest kolejny odcinek z serii Let's Play Minecraft, taki, no, taki dodatkowy, taki na poczekaniu z tym, no. No po prostu na tych odcinkach, tak, po prostu czekać na tych odcinkach na moją własną serię.
Z mister G.
Tak.
No, kurde, głupia ściana.
Jest, jestem właśnie w kopalni. Tak, o fajnej temki nawet. Na, I muszę was poinformować, że zdjąłem sobie limit. No i teraz będą odcinki dłuższe. Nie będą już te po osiem albo dziewięć minut, tylko już będą normalnie po na przykład dwadzieścia. O, jesteś Has. Skąd ty masz żelazne itemy?
Stąd, że mam pełno żelaza.
To miał być survival, a nie game mode.
Że ostatnio też byłem w cave'ie.
To miał być survival. Widziałem jak sobie miecz. Zobaczę sobie na ekwipunku, na fu, ekwipunku, na filmiku. Zobaczę. Masz diaksowy.
Mhm.
No tak.
Nie, mam... Kijkiem się bawię.
Tak, kijkiem się bawić.
No.
Oczywiście, jak mówiłem na początku odcinka, czy kiedyś chyba... Nie, nie na początku odcinka, fle, na początku serii.
Czekaj chwilkę.
Ej, weź mi zrób torcza. Albo chociaż nie, nie rób mi.
Dobrze.
Albo chociaż zrób. Ech. Jak mówiłem, albo mówiłem wam...
Ja właśnie poszedłem do domu po drewno.
Dobra, cicho, bo ja teraz mówię. Albo wam mówiłem, albo wam nie mówiłem, że... By tego... O, skrzynka. Żeby... Nasienia. Nasiona. Nasienia. No. Żeby... A dobra, nie będę zaczynał tematu, bo potem będziecie się pytać mnie, o co chodzi.
Okej, okay, jestem.
No, nie, nie tykaj się!
Ej, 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 ej.
Wąt!
Ej, ja muszę chyba zejść.
Super. Interesujące. Ja tu idę. Na spotkanie z przygodą.
Węgiel.
A zabiorę sobie to, będzie do dekoracji.
A ja mam diaksy.
No jak na game modzie sobie wzi-, o, na game modzie sobie dałeś, no to ja się nie dziwię, że masz diaksy. Równie dobrze ja to mogę zrobić. No to wiesz.
Hech.
No co hech, taka jest prawda. Proszę państwa, on leciał na game modzie.
Hech.
Kolejna skrzynka, patrz, ale ja mam <gasps> diaks.
Powiedział ten.
Diaks. Mam diaksa. A ty nie masz.
Ja mam złoto.
A ja mam diaksa.
Ja mam złoto.
A ja mam diaksa, wiesz?
A ja mam cztery złota.
Skąd?
No przecież tu jest ruda tego pełno.
O, żelazo.
Dirt.
Później pójdziemy do mojego domku, który jest bardzo ładny.
Gravel.
Tere, tere.
Tak.
Tak, bardzo. Ich, ich są brzydkie.
Przemeblo... Przemeblowanie było w nim, jego domu.
Bardzo, bardzo duże przemeblowanie było.
Mieliśmy nagrać ten odcinek wcześniej, no ale ja się bawiłem troszkę łukiem na game modzie. Przyznaję się bez bicia na game modzie, bo nie było co robić. I chcieliśmy już nagrywać, a...
Tak, rozwalił pół krainy.
No właśnie. Bo...
I później ja musiałem latać z World Editem i wszystko naprawiać.
No co? Tylko się bawiłem. O, jakąś kopalnię znalazłem fajną. Lawę znalazłem i obsydian, ale nie wiem, po co mi jest obsydian. O, no, ktoś mi do Steama zaprasza. Tak, ciekawe kto grał. Ech.
Ciekawe, co oni cię tak klowczają?
Tak, tak, ja mam Steama. Tak, tak, ja mam, widzowie, ja mam Steama. Możecie mnie zapraszać. Szaman L V L, jak coś, to możecie mnie zaprosić. Do znajomych.
Po co?
Oczywiście.
Później obudzisz się rano, sprawdzasz Steama, milion, z, milion zaproszeń do znajomych.
Da. A potem taki spam. Nie no, co ty.
Zagraj, zagraj, zagraj ze mną wy.
No. I taki miks. Zagraj, zagraj, zagraj ze mną w. No patrz, tu nic nie ma.
Przyznaję się bez bicia, mam smart moving. Hell yeah.
A ja nie. Um,
Ja tak. I woda mnie w nim denerwuje, bo się głupio w nim pływa.
a ja biorę nici na wędki. Na wełnę. Tak, tak. Ja mam bardzo dużo obrazów w domu. Z tego, że ja mam bardzo dużo wełny.
O Jezu! O Jezu! O Jezu! Gdzie ty jesteś?
Gdzieś w cave'ie. Teraz chyba wyjdę nawet. Się nie chce. Chyba nagrywamy już...
Też mogę się do ciebie tepnąć i postawić ci tam portal.
Po co? Jaki portal? Po co mi portal?
Ja, bo ja żeby się nie zgubić, stawiłem sobie portal w domu i mam... O, spawner.
Ta, gdzie?
Nie wiem, czy moby są włączone tylko.
To je wyłącz. Nie chcę mieć tu spotkania z, z jaskiniowym pajączkiem.
Nie, one chyba są wyłączone. Właśnie one chyba są wyłączone, bo ja nie miałem jaskiniowych pająków.
Jezu, ile to już jest z węgla. A nie, nie będę marnował tego kilofa.
W ogóle, po co ja chodzę po cave, jak ja mam diaksowe rzeczy?
Przyznał się!
No.
Przyznał się!
Siedziałem w jaskini.
Tak. Na game modzie wleciałeś, widziałem.
No. Yy, wiesz, że z game modu nie można wyrzucać rzeczy?
Na ukośnik give y, has dziewięć dziewięć to co to jest? O Boże.
Ja akurat nie używam tej komendy.
No nie w ogóle.
No nie.
No nie. Teraz się wypierasz przed widzami, a tak to kurczę, jak nikogo nie ma na serwie, to sobie dajesz itemki, Bóg wie co, może drewno.
Ty byłeś czy nie? <laughs> Tak drewno se daje.
No a co?
<laughs> O, lapis.
Kłamiesz.
No.
Nie okłamuj widzów. O, węgiel. Ty już tutaj wszędzie chodziłeś.
Ja mam lapis. No.
Bardzo dziękuję. Nie muszę torczy marnować.
Po co mi tyle tego żelaza?
To zbieraj to żelazo, matko jedyna.
Ale ja mam pełno tego żelaza.
To mi dasz potem.
Dobra.
Dobra, nie chce mi się tego węgla chociaż.
Choć nie wiem, bo jeszcze ja ostatnio zrobiłem z nich zbroję.
Ym, tak, jak widzieliście moje intro, one nie będą na razie wstawiane do filmików, ponieważ ty też tutaj byłeś, kurczę, ty wszędzie byłeś.
Bo są basic.
Nie, ja stąd przyszedłem. Ponieważ ja ich jeszcze do końca nie zrobiłem i ważą po dziewięćdziesiąt mega.
A ja se...
Takie pięć <laughs> sekund.
Ej.
To wiecie, no, no, no ja chyba nie będę...
No to co to jeszcze sformatuj.
Złoto. Ej, kamiennym kilofem można wydobywać. Nie, nie można wydobywać.
Nie, żelaznym.
Tak, no zapomniałem.
Lawa! Lawa, lawa, lawa.
Wiem, widziałem.
Jo!
Ja też się zdziwiłem.
Ile lawy.
Też się zdziwiłem, powiem ci. Ale to jest tak chyba taki ma mały mini cave.
Ej, jesteś niedaleko mnie.
Wiem. Wziąłem to.
Chodź prosto, prosto, prosto. O, żelazo.
A tu, o, a tu nic nie ma.
Chciałem pójść do ciebie i znalazłem żelazo.
Dobra, stąd wychodzę. Chociaż nie, tu jest noc. Kurczę, co tu się stało? Aha, no tak, Mich, Mich się bawił.
No, noc jest jeszcze.
Ech, stare dobre czasy.
No.
Dwie godziny temu.
Daj Michrowi game moda.
Zabierz mu opa w ogóle, wszystko mu zabierz.
Kolorowe kredki mu zabiorę.
Kolorowe kredki przy... Jak to szło? <laughs> Bo zapomniałem.
Kolorowe kredki w pudełeczku noszę.
Aha.
Namalują wszystko to, co chcę.
To jeszcze pamiętasz? Boż, ja tego nie pamiętam.
Nie, kolega mi, kolega mi to dzisiaj śpiewał na lekcji.
Ja, ja to miałem chyba sześć lat, nie, siedem lat temu miałem tą piosenkę śpiewaną. I mama kazała mi śpiewać tę piosenkę. I tak, ko... Nie, nie moja mama.
No tak, tylko że kolega ją, kolega, kolega lubi ją śpiewać i ją ciągle śpiewa.
Nie, moja, na... pamiętam jak moja... No to mów.
Ciągle ją śpiewa.
Ta. Moja nauczyciel... A, to, to już byłeś. Moja nauczycielka zawsze kazała nam tego śpiewać kolorowe kletki, nie, a m-, znaczy kolorowe kletki, nie, a my zawsze śpiewaliśmy kolorowe kletki przy, jak to było? Przy, przy sobie noszę, no pudełeczku i zamiast ły zawsze mówiliśmy ry.
W pudełeczku noszę.
W pudereczku noszę. Nie wiem czemu.
Zwierzenia by ProWojo dwa trzy jeden.
Hmm. Oj, spadłem. Chociaż nawet na godzie jestem. Chyba, nie wiem.
Goda nie wyłączy.
Cicho. Nie wiedzą widzowie o tym, chyba.
Ha.
Ha, jestem przebiegły.
Ja jestem na bagnach. Tam, gdzie zbi- zbierałem lilię. Do mojej, jak to się mówi, bajojka.
Ty w ogóle lilię zbierałeś?
No, byłem... Przecież jesteśmy... Ja jestem... Ja mam Rei's Minimap, więc wiesz, ja widzę, gdzie ja jestem.
A ja tu zaraz spadnę, no wiedziałem. Żebym tu spadł.
Wow, ile my, ma... ile my mamy źródeł lawy przy sobie, o my gy.
No i znowu na X-rayu leci, a mówiłem, żeby go zainstalował.
Nie, po prostu mam na Rei's Minimap u góry mi pokazuje.
Ta, mhm, ta, ta, teraz się wypierasz.
No.
Aha, i proszę państwa, wiecie państwo, ile to było gliny?
No, mam Rei's Minimap.
Fu, piasku? O Jezu.
Ja kopię gravel.
Tutaj połowa już, połowy plaży nie ma. A to wszystko, o, żółta owca. Kill you.
A, no właśnie, żółte owce. Bo nudziłem się, to, to kolorowałem owce.
I kill you. Skąd ty miałeś kwiatki?
No przecież rosły.
Aha, no tak. Tam dałem sobie. Aha, i zapomnieliśmy sobie zrobić... O, wam pokażę taki fajny tunel śmierci. Tylko się nie przestraszcie potem.
L- Labirynt śmierci.
I nie mówcie, że e, ja już nie oglądam ProWojo, bo on ma straszne filmiki. Nie. Gdzie ja jestem? A tu jest już mój dom. I właśnie dlatego mówię. Patrzcie. Połowy plaży tam nie ma.
To jest kolos, a nie dom.
A ten glowstone to z netheru.
To jest kolos, a nie dom.
Chociaż takie lagi miałem jak to... Po co ty tu lapisa dałeś? Ty się znowu game modem bawiłeś.
A, hopsalnie chodzi ci? A to nie, to, to ja mi, to Michr.
O Boże.
Nudził, to Michr się nudził i tam skakał.
Ty.
Ćwiczył akrobatykę.
Wy się mnie okłamujcie. Znowu na game modzie się bawiliście. Tych mnie nie było. Lapisz.
Nie, to Michr skakał. Ja budowałem nadal.
Cicho teraz. Cicho! Labirynt śmierci. Klimat stwarza.
A ja się teleportuję do domu.
Co tam może być? Kto się tam boi wejść? Ja. Chociaż nie, ja mam mieczyk. Kurczaka. Będę się nasionkami bił. Chodzę na trzy, dwa, jeden. Boję się. Dobra, wchodzę. Ty, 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 ty. Ty, ty, ty. Wiem, fajne.
Mam pięćdziesiąt trzy tory z tych kopalni.
Spędziłem na tym... Spędziłem na tym... No dobre... Dobrą godzinę. Na tym i straciłem chyba sześć kilofów. Kamiennych.
Hop.
Plus dwa drewniane miałem na zbyciu.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Czekaj.
W naszym labiryncie.
Znajdę cię.
Fajnym.
A.
I tak kopałem, kopałem. No i tak on... Mich sobie tam zbierał coś, nawet nie wiem, gdzie on chodził.
O.
Ten tutaj has, nienormalny. Ym, poszedł mi po węgiel.
Ej!
Brawo, co ty robisz?
Gdzie jest woda?
Co ty robisz? No.
Przecież tu powinna być woda.
Ale nie ma, bo creeper przecież szedł, nie pamiętasz?
A no przecież, czekaj, to ja idę po wiadro wody od mo- z mojego domku.
To idź. I tak. Żeby zbudować to coś, to coś. No i tamto coś, chyba tam nawet niczego nie ma.
Mm.
Ty, gdzie jest jego dom?
Ciekawe... Kogo?
Babci Stasi.
A, Michra.
No nie mój.
E, nie, to Mich... Michr sobie zburzył dom.
Czemu?
Bo mu się nie podobał.
No to niech sobie zbuduje willę jak my. O. Ty się znowu bawiłeś.
Czym?
No patrz, kopię tu sobie cobblestone'a, a tu jest pomarańczowa wełna. No wiesz co?
Gdzie?
Biorę sobie na łóżko.
A, tu, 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 tak, to bo tu był, tu był portal do Michra.
Tam. Ta, portal.
I tam był zaznaczenie pomarańczowym.
No i teraz wchodzimy do mojego domku.
No.
Ty, ty, ty. No, co jest? Ech. Mój domek. Napracowaliśmy się przy tym, głównie na moim domku. Zużyliśmy chyba pięć staków węgla do prze-, tego przetopienia, bo pięć staków. I no i drewno tutaj na tego zrobiliśmy i żeby stworzyć coś takiego, to drewno dużo poszło. Dużo poszło, no. Drewno dużo poszło.
Dużo poszło.
Tak. Chyba jeden stak tego takiego drewna.
Dużo poszło.
No i męczyliśmy się, żeby zbudować to całe dwa dni. Jeden dzień, trzy godziny. O cztery, tak. W drugim dniu poszaleliśmy i cztery godziny to robiliśmy. Oddaj mi drzwi.
Lol.
A tamten dom to szybko zbudowaliśmy.
Nie wiem właśnie, gdzie one są.
Ile? Tylko pół godziny budowaliśmy ten dom twój.
Ja go zbudowałem i go budowałem w piętnaście minut.
Oj, cicho. Ten basen. No, no trochę kopaliśmy. Bo nie wiedzieliśmy, jak zacząć, kiedy zacząć i po co zacząć. Już jeszcze chętniej jestem.
A wiesz, że ja go też znowu robiłem.
A tu jest bardzo duża ferma kurczaków. Zabiorę sobie jajeczko. <laughs> Ech.
Jeden kurczak. Tak, bo Michr, Michr przyszedł i wszystkie wytłukł.
No widzisz, jaki on jest zły. Spadek, kurczak.
Nie bij mojej kury. On ma na imię Stefan.
To jest, to jest Stefania. To jest ona. Czekaj, z, z czego się robi tego?
Dobra.
O, bardzo miła. Ty, ty, ty. Nie wiem, co ja tam słyszałem i nie wiem, nie chcę słyszeć, co tam jest. W T F, skąd ty masz te itemy?
Oj, mój obraz. Jakie?
Nic nie mówicie mu. <laughs>
Czemu zabierasz mi z mojej skrzyni? Znowu cię nie doopnąłem?
No nie zabieram. Tylko odbieram. To co moje.
Mhm, mhm, twoje.
No właśnie. Oczywiście jego łóżeczko, już nie pomylę z kibelkiem.
Mm.
Ech. Nie oddam ci tych itemów, to są moje itemy. Ty mi je zabrałeś.
Chcesz się założyć?
No a ty mi je zabrałeś. Ty skąd w ogóle ty masz z tego?
Pumczk, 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 pum.
Skąd ty w ogóle masz tego?
To spójrz.
Krowę. Dobra, wchodzimy do mojego domku.
Czemu za...
Oddawaj mi te drzwi!
Czemu zabrałeś mi moje itemy?
No co mi odbierasz itemy? Oddawaj!
Masz pecha. <laughs> Nie oddam ci.
Nie kręcę więcej z tobą. Moja sypialnia, piękna spa-, sypialnia.
Leżały w mojej skrzyni i mają tam zostać.
Nie. Nie wiem, co to miało być.
Nieważne, czyje były.
Nie pamiętam.
Nie pamiętam, co miało tam być. Zapomniałem.
Dobra, nie chce mi się tego robić teraz.
<laughs>
To fajnie się śpi. Wstaję. A, piękny dzień. No chyba, że pada. Um, kręcimy już to chyba pół godziny. No, to już kończymy.
Cię chyba wali.
Ty, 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 czekajcie, tylko dodam itemki. Tak mnie spustoszało to wszystko.
To było chyba piętnaście minut według mnie.
Tak wszystko spustoszało, że tu nic nie mam. W ogóle. No co ja tu mam? Drewno właśnie widzicie jak było? O, nasionka. Zrobię sobie tego. Jak to się nazywa? Fermę. Fu, fermę, farmę. Cfu.
Kolorowe kredki.
Fajną, fajną masz twarz.
Cicho. Wiem, że mam fajną cicho, wiem da... O Boże. Kolorowe kredki.
F pięć.
Cicho. Dobra, drewniana mi wystarczy.
Fajną masz twarz.
A no co jest? No co jest? A, no i tu moja taka, taki dodatek, biblioteczka. Może sobie...
Ciemno tu jak nie wiem co.
No nie powiesz tego słowa. Dobra, szybko to robimy. Gdzie są moje wilki?
Nie wiem właśnie.
Gdzie są moje wilki?
Nie wiem.
Zabiłeś je! Zabiłeś pięknego!
Nie zabiłem ich.
Zabiłeś!
Idź!
No z ciebie.
Ja ich nie zabiłem. Może one się do ciebie teleportowały, kiedy cię zaatakowały.
W to, to, mhm, to, ja. Mhm, tak, tak, tak.
Czym ty orasz?
Nigdy mnie nie okłamiesz. Mnie się nie da okłamać. No nie chodź mi po uprawach. Idź mi przynieś wodę lepiej.
Ja, ja je zagęszczam.
Przynieś mi wodę.
Dzięki za wiadro.
Wodę masz mi tylko przynieść, a nie.
Nie.
Tak.
Nie.
Oczywiście. O, uroczyście ogłaszam, gdy już się kręcę z hasem.
Dobrze.
Oddawaj mi to wiadro.
Zrobię sobie nieskończone źródło wody.
Ta, ta. Chyba nieskończona ilość tych.
Czego?
Niczego. Za głośno powiedziałem.
Dirta, ja chcę więcej dirta.
Oddawaj to wiaderko.
Robię sobie nieskończone źródło, masz pecha.
Równie dobrze mógł powiedzieć, oddawaj moje skarpetki.
Też może być.
<laughs> No to oddaj.
Jak, jak zrobię nieskończone źródło...
Odbiję się. Oj. Hop.
Czemu mi z ziemi wleciał glowstone dust?
Nie wiem, mam to... No. No ja nie mogę. Rób to szybciej, bo czas tracimy.
Pff, <laughs> wielka dziura, przepaść.
Brawo. No to twoja dziura. Ty to zrobiłeś.
Fajny masz blok na twarzy.
Wiem, pasuje mi do twarzy. <laughs> Pasuje mi do twarzy. Nie, pasuje mi do koloru bluzki.
Dobrze, dobrze, kończmy to nagranie. Pach, jeden.
Właśnie, no to... A efekymy? Co ty robisz?
Pach, drugi. Nieskończone źródło.
Co ty robisz?
Co ty robisz? Dziękuję, teraz oddaj wiaderko.
Dobra, zaraz kończymy na- nagranie.
No to oddaj mi to wiaderko. Oddaj mi tą skarpetkę.
<laughs> Dobra, masz.
Dziękuję. Jesteś niezwykle...
Skąd ja mam glowstone dust?
Ja teraz chyba przyspieszę tempo.
Okej, I'm watching.
Nieskończone źródełko ci się skończyło.
Boże, źle zabrał wodę.
Tak, żeś... No. Daj mi opa.
Nie, jest normalnie.
Opa mi daj, nie gadaj.
Nie. Nie. Bo niszczysz mi, zabierasz mi rzeczy ze skrzyni.
O Boże, nie będę. Tylko oddaj mi tą wodę.
Co?
Daj mi opa. Oddaj mi tą skarpetkę.
Nie.
Oddaj mi tą skarpetkę.
Ale ja ci... A wiesz, że ja ci dałem to wiadro.
Tak.
No, wrzuciłem ci je w pola, ty je złapałeś.
Ty chyba chory jesteś. Mhm.
A ci je pok- wsadzę ci je nad do ręki. Oj.
Dawaj mi opa, nie... Oddaj mi to!
Patrz, masz w łapie to. Masz w łapie to wiadro.
Super! Ja tu chcę skończyć odcinek. Dobra, przyspieszamy tempo.
Grzesiek.
Wiesz co, ja tu przyspieszam tempo. Nie przeszkadzaj, nie mów. Dopiero jak coś powiem, to powiedz.
Okej.
Jeszcze nie. Ok. Mamy już nieskończone źródełko wody koło mnie, zostaw mi to. Więc spokojnie, co jest? Spokojnie możemy wziąć się zakończenie odcinka, tak, dziękuję ci bardzo.
Czekaj, idę na mój home i zaraz tu przyjdę z większą ilością nasion.
Dziękuję. Widzicie, jaki on jest dobry? Szkoda, że tak poza odcinkiem nie jest. Co ty tam zrobiłeś? O Boże.
Tak, knąłem.
Parsknąłeś, tak. Słynne parsknięcie. Jezu, ja tu mam jeszcze dynię.
No to je postać, ale gdzieś indziej już, czekaj. Znowu.
Chory jesteś. Ja mam diaksa. Ciekawe, ile tu mi, mi to wyjdzie. dwadzieścia minut?
A ja mam tego glasu za dużo. Po co mi aż tyle glasu?
Nie wiem, nie mam pojęcia. Mam równie dobrze to gdzieś.
O, wiem, co zrobimy tobie.
Ja też wiem, co mi zrobimy. Nie wiem, czy to się wypali. Dobra, chodź na koniec odcinka.
Czekaj, zrób jeszcze chwilkę. Zrób teraz timelapsa.
Aha, dobra, to widzimy się za chwilkę.
Cześć, tu ProWojo dwa trzy jeden znowu. Witam cię po krótkiej przerwie. To już jest nawet koniec odcinka, bo już mi patrzyłem przed chwilą, pół godziny wyszło. Tak, już mam żelazny napierśnik. I chcieliśmy wam tylko pokazać moją szklarnię. Wchodzimy.
Oj.
Ty, ty, ty.
Ty.
Bardzo duża. Więc będzie bardzo dużo, dużo zboża i dlatego nie umrzemy z głodu. Proste. Fabryka dyni. Źle mi wyszła, wiem to.
Nie, dobrze.
Pod tym jest woda oczywiście. Pod tym, pod tym. To było wszystko. Chodź się pożegnać. Następny odcinek za tydzień. Dobra, chodź, chodź tu. Chodź tak staniemy przed tym. Weź tą wodę.
Już.
Chodź.
Jestem gotowy.
No chodź tu. Chodź tu, bo ma...
<laughs>
Chodź tu! Po, ta, po tamtej stronie. Po tej. Dziękuję. I patrzę w kamerę. Papa. Papa. Robimy papa. Papa. To narka.
Pa.